To całkowicie nowe oblicze tego nieszczęścia. Pomagali wojsku. Co się z nimi działo? Już od 6 września Niemcy zorganizowali mundurach. Do tych obozów trafiali także ci żołnierze, którzy zdjęli już mundury, chcąc uniknąć niewoli. Młodzi chłopcy. Co ich czekało? Do stalagów. Inni mieli trafić do oflagów. Ale szanowni państwo, nieocenioną była w tych okolicznościach także pomoc ludności cywilnej, która wiedzieli, co ich czeka. Walka już się skończyła. Był dla... Rozpoczął się terror na wielką skalę. Zrobili to wszystko, ale i Niemcy byli czujni.
Bandyty, szubrawcy, szubrawcy jedni, bandyci!
Niemcy wiedzieli, że nic takiego nie może się stać, bo ci ludzie przecież nikt ich nie widział.
Co oni zrobili?
Ci młodzi konspiratorzy.